Przeciwskręt. Słowo, które brzmi, jakby miało swoje miejsce gdzieś między fizyką kwantową a tajnym podręcznikiem iluminatów. Ale spokojnie, to nic z tych rzeczy. Prawda jest taka, że każdy z nas to robił już jako dzieciak, tylko po prostu nie wiedział, że to się tak nazywa. To trochę tak jak z... Czekaj. Ugh. Trochę tak jak z mikrofalówką. Nie wiesz, jak ona działa raczej, ale umiesz jej używać i to wystarcza. Na co dzień. Ale kiedy zaczynasz jeździć motocyklem, to warto wiedzieć, dlaczego on w ogóle skręca, no bo jazda to nie tylko gaz, hamulec, tylko uwaga, jazda motocyklem to zarządzanie energią. Wyobraźcie sobie motocykl. I będzie potrzeba dużo wyobraźni z moim talentem do rysowania. To jest motocykl. I on stoi, nic się nie dzieje. On ma zero energii kinetycznej. Energia kinetyczna to jest masa razy kwadrat prędkości. To jest wzór na energię kinetyczną. I jak prędkość wynosi zero, to energia kinetyczna wynosi zero. Motocykl stoi. Zero ruchu. Ale kiedy uruchamiasz silnik, zaczyna się gra. Wybuch mieszanki paliwa z powietrzem wprawia w ruch wał korbowy, który napędza koło. I motocykl zaczyna się poruszać. Zaczyna mieć energię. Gratuluję. Właśnie zamieniłeś energię cieplną, będącą efektem spalania mieszanki w cylindrze, na energię kinetyczną, która porusza twój motocykl. Przy niskiej prędkości energia kinetyczna jest niewielka. Jak jedziemy dziesięć kilometrów na godzinę, to energia kinetyczna to będzie masa motocykla razy dziesięć do kwadratu, czyli masa motocykla razy sto, to będzie przy dziesięciu kilometrach na godzinę nasza energia kinetyczna, kiedy jedziemy. I jak motocykl jedzie powoli, według tego wzoru energia jest niewielka. Możesz ją zbalansować swoim ciałem, dlatego kiedy kręcisz kierownicą, motocykl też skręca. Proste, nie? Ale im szybciej jedziesz, tym więcej energii kinetycznej posiadasz, dlatego że ta energia rośnie z kwadratem naszej prędkości. Im szybciej jedziemy, tym więcej energii kinetycznej mamy. I tu pojawia się problem. Jeżeli do naszego wspaniałego, wykonanego odręcznie rysunku dołożymy w tym miejscu zakręt, po którym chcemy pojechać, to kiedy nasz motocykl posiada energię kinetyczną skierowaną w tę stronę, to już nie wystarczy tylko skręcić kierownicą, żeby on pojechał tam, dlatego że nasz motocykl chce jechać prosto, zgodnie z kierunkiem energii, którą mu nadaliśmy, czyli zgodnie z kierunkiem jazdy. Żeby zmienić ten kierunek jazdy i pojechać w tę stronę, Musimy zarządzić energią tego motocykla, spowodować, żeby ona zaczęła być skierowana tam, dokąd chcemy pojechać, a nie prosto. Czyli musimy wytrącić motocykl z równowagi. Musisz doprowadzić do tego, żeby motocykl sam chciał się położyć. I to jest właśnie przeciwskręt. Zarządzanie energią. Jadę. Chcę skręcić w prawo, więc co robię? Pcham kierownicę w prawo. Ale nie po to, żeby skręcić koło. To pchnięcie wywołuje coś innego. Przechył w kierunku zakrętu. Motocykl przechyla się w prawo i dopiero wtedy skręca. Dla osoby z zewnątrz wygląda to naturalnie, ale technicznie, żeby skręcić w prawo, na moment wysyłasz koło w lewo. I właśnie to jest przeciwskręt. Albo z francuskiego przeciwskręt. Z przodu widać to jeszcze lepiej. Delikatny ruch kierownicą w lewo i motocykl przechyla się w prawo. Potem już fizyka robi swoje. Maszyna skręca sama. Bo chce, bo musi, bo tak działa wszechświat. Cała ta magia to nie magia, to energia. Na niskich prędkościach wszystko ogarniesz mięśniami, ale kiedy przyspieszasz, twoja rola się zmienia. Nie jesteś już kierowcą, który mówi maszynie, gdzie ma jechać. Jesteś kimś, kto zarządza energią tego motocykla, zarządza ruchem, daje impuls, a motocykl robi resztę. I kiedy to zrozumiesz, nagle wszystko robi się prostsze, a zakręty nie są już straszne, stają się naturalne. Jak mój powab. <laughs> Dobra, wytniesz to ostatnie zdanie, bo jest wieśniackie. A zatem przeciwskręt nie jest tajemniczym rytuałem, to po prostu efekt fizyki. Ty go wykonujesz, nawet jeżeli nie zdajesz sobie z tego sprawy. A jeśli zaczniesz to rozumieć, to zyskujesz coś więcej. Kontrolę, pewność i ogromną przyjemność z jazdy. I pamiętaj, to, że mikrofalówka działa, to nie znaczy, że możesz wkładać do niej widelce. Chłopaki, jak działa mikrofalówka? Janek, będziesz miał to longiem, wszystko pierdnięte. Kto stawia mikrofalówkę w lesie? Eee, I to jest teraz ostatnie zdanie i nagramy je po chuju na środku drogi. Dobra. Już mam gwiazdki w oczach, kurwa.